Hej słodziaki, a dzisiaj zostaliśmy żabami? Nie, nie jestem żabą. Okłamałeś mnie, miałam być żabą.
No nie, to jest tajkon, że mamy wychowywać żaby.
Co?
Mamy robić żabią produkcję, Muffinka.
Ale sztos! Ej, jak byłam mała, to miałam taką fazę na żaby, znaczy znowu mam, ale jak byłam mała, to wszystko miałam żabę, wszystko!
Ja cię kręcę, tu jest basen z żabami? O co tu chodzi? Muffinka!
Co? Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
To twoja fabryka, czy ty to widzisz?
Co?
Kapelusz w żabki!
Jaki słodki!
Wow, wyprzedane.
No nie, jak to?
No nie, widzowie!
Ale tu ładnie.
No ładny jest.
<gasps> Działka prawdziwa muffinka. Ej, moment! Czemu ja nie mam różowej? Tam jest różowa. Ja chciałam różową. O matko, próbuję stąd wyjść, ale strasznie wolno biegnę.
Czemu ta żaba biegnie?
Ja próbuję zmienić fabrykę na różową. Jeśli uważacie, że żabki są słodkie, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A ja lecę do gwiazd.
Muffinka, tu trzeba zbierać żaby, które wypadają ci jakby z bawialni, po czym zanosić je do stawu.
Ja chcę tą fabrykę. Dajcie mi ją. Próbuję zmienić fabrykę, ale chyba nie chcę.
Nie da się chyba zmienić tak fabryki, to są...
No nie! Czy ja tędy mogę pojechać szybciej?
Ale słodziuśno! Moja żabka bierze i sobie stoi i robi mi dolary!
Masz już żabkę?
Tak, no przecież ja jestem u siebie w fabryce, chcesz, to możesz przyjść do mnie do fabryki.
Najpierw muszę zacząć moją.
Jest coś takiego jak głupia żaba.
Żabki nie są głupie. Dobra, od czego ja mam zacząć? Tu są pewnie jakieś unowocześnienia. Tu. Co ja mam z nią zrobić? Coś dostałam wtedy? Nie.
Wtedy zaczynają się robić żaby tam u góry.
O Boże, jakie wy jesteście słodkie!
To jest dziwne, naprawdę.
Matko, jaka cute! Zostaniesz moją żabką. Ojejciu, jak one się śmiesznie tutaj odbijają. O, jak sobie idzie w slow motion. Ojej, a ta pik, jak się odbiła.
Muffinka, tu można staw ulepszać, rozumiesz?
Okej, dobra, i mogę teraz sobie chyba jeszcze coś wziąć. A nie, czemu ja mam tu iść? Czemu? I coś... Jakiś znak normalnie jak Batman, tylko żabowy.
Matko, ile żab. Te żaby się tu zbierają.
Ale ja dostałam dwa dolary za tą żabę dostałam. Trzy dolary.
No te, potem możesz ulepszać te żaby.
Czekaj, czekaj, teraz automatycznie mi to ściąga te żabki?
Tak, i potem ty je musisz zebrać i zanieść do stawu.
Ale mi automatycznie wpadają dolary teraz, a wcześniej nie.
No bo tak, bo ta żabka ci generuje dolary.
Aha.
Żabka jest zarobkowa.
Ta tutaj. Dobra. Czy ja mogę dalej posadzić kolejne żabki? Bo tego nie ogarniam trochę.
Ja też nie, ale jest śmiesznie. Przynajmniej wyglądają ładnie te żaby, naprawdę.
Są mega cute.
Ten staw jest trochę niedopracowany.
Uuu, ile żabek! Teraz mam dwie!
Muffinka, ja, ja odblokowuję coś najważniejszego. Będziemy mieć kijankę, rozumiesz?
<gasps> Serio?
Tak, jest dalej kijanka. Kijanka jest za dwadzieścia dolarów.
Jeszcze nie wiem.
To jest kijanka! Matko, jaka urocza!
Ja też chcę kijankę. Skąd ty masz kijankę?
dwadzieścia dolarów.
A, stąd one lecą. Z nieba lecą mi żaby. Okej. Czekaj, stój, żabko!
Sztos. Mi teraz lecą żaby i kijanki.
Idę teraz zebrać kolejną. Czerwone są kijanki, czy gdzie masz kijanki?
Tak.
Te żółte, widzę, widzę, widzę. Okej. Brakuje mi dwudziestu. Zaraz będę miała kijankę, zaraz zobaczę, jak ona wygląda.
Kijanka jest urocza, żabka tak samo. Staw, ej, ulepszenie stawu. Kupujemy?
No właśnie trzydzieści kosztuje.
Opłaca się ulepszać staw, bo daje więcej kasy.
No to od razu.
Albo to kijanka daje więcej.
Kijanka może dawać więcej.
Kijanki są najlepsze!
Chodźcie do mnie, żabki!
Ale powiem tak, widzowie, ta żaba jest tak urocza i tak słodka, naprawdę.
Fajna jest ta gra, podoba mi się. Bardzo mi się podobała.
Następnym krokiem jest stworzenie kitkowo-muffinkowej gry.
Taka słodka, poproszę. Poproszę słodką.
Dobra, zrobimy, zrobimy specjalną żabią grę.
Idę po moją kijankę. Stać mnie na kijankę! Pierwszą. Jest.
Masz kijankę?
Zaraz, poczekaj, zaraz zobaczę ją. Matko, co tu mi w stawie tak błyszczy? Coś mi prytało w stawie. <gasps> To jesteś kijanką! To ty mi prytałaś w stawie!
<laughs> Prytałaś.
No i tu kijanki są. Widzowie, ja jak byłam mała, to w takim jeziorku, nie wiem jak to nazwać, jeziorko? W sumie takie sztuczne chyba oczko wodne, właśnie się kąpałam z kijankami u znajomych. Było dziwne, ale cute.
Grzybowa żaba jest coś takiego.
A tu jest basenik na kijanki. Czemu one wylatują inaczej?
Głupia żaba jest za sto dolarów.
A ona jest warta tego? Wygląda jakoś inaczej?
Pewnie zarabia więcej pieniędzy.
A ty jeszcze nie masz jej. Dobra, widzowie, teraz spróbujmy ulepszyć.
trzydzieści dolarów kosztuje ulepszenie stawu.
Wiem, ale jeszcze nie mam tylu. Matko, ile kijanek i żabek. No cute. Kijanki są bardziej ciemniejsze niż takie. Mam stać mnie na kijankę! Znaczy nie, na stawce, ja gadam.
Nieważne ile zaniosę żab, to jakby nie dostaję więcej. Tego troszeczkę nie ogarniam. O co tutaj chodzi? Nie wiem, czy też tak masz. sto trzydzieści żab, widzowie, mamy. sto trzydzieści dwie żaby.
Wow! Ja nie wiem, co było z tym ulepszeniem stawu. Kliknęłam, ale w sumie jeszcze nie wiem.
Dało ci bambusy chyba w tym stawie, jakieś takie różne pierdółki.
Wizualnie po prostu?
Tak, chyba wizualnie.
Nie, moje trzydzieści dolarów!
Co to jest? Żaba.
Chodźmy, kupmy kolejne żabki.
Tu jest tabela najlepszych żabowych ludzi.
Ja chcę być żabkową człowiekiem. Ej, takie gry są bardzo takie odprężające, bo obby są stresujące, a to jest takie właśnie, tajkony są... O,
Dobra, Muffinka, głupia żaba. Myk! Głupia żaba jeden.
nie wyzywaj.
No, tak się nazywa. Pojawiła się na kamieniu z tyłu! O matko!
Jak ona wygląda? Jaki kolor ma?
Jaśniej zielona, ale ma język wywalony, tak.
No. Może próbowała muchę złapać, a ty się z niej śmiejesz.
Ale ona daje już, widzę, więcej, więcej jakby pieniędzy. Dum, dum. Trzeba wszystkie żaby zanieść do stawu i wtedy prawdopodobnie się coś ulepszy. Nie rozumiem tylko tej mechaniki zanoszenia ich do stawu. Nie wiem, czy to... Czy...
No bo wtedy dolary dostajesz.
Tak?
Tak? Dopiero wtedy ci ładuje dolary.
Nie, mi cały czas ładuje. Kolekcjonowane żaby, nie wiem, czy ty widzisz. Ja mam dwieście osiem żab już zaniesionych.
Co? Ja mam siedemdziesiąt osiem.
Kitosław leci szybciej z żabkami. Kitosław jest fanem żab. Mogę ulepszać te żaby. Ty ktoś tam skacze. Ale mogę też kupić śpiącą żabę za dwieście dwadzieścia. Myślisz, że się da, czy, czy nie będzie się dało?
Że nie po kolei, o to ci chodzi.
Tak, że nie po kolei, że spróbuję po prostu przeskoczyć, zarobić więcej kasy po to, żeby kupić. Najlepsza jest chyba grzybowa żaba.
Głupia żaba albo to jest chyba kijanka. Nie, ja chcę głupią żabę teraz.
Nie obrażaj żabek, dobrze?
Tu się pojawiła, masz rację! O matko, jaka śmieszna.
Ej, naprawdę, to, to, ta gra jest po prostu urocza.
Jaka cute, o matko. Ale ja bym jej nie nazwała głupia. Zabawna, śmieszna, ale nie głupia.
Dobra, widzowie? Da się, da się zeskipować. Kupiłem kolejną żabę.
Głupia żabka leci, złapię cię, żabko! Mądra żabko, jesteś mądrą żabką, spokojnie.
Żaba śpiąca wygląda tak, że leży sobie do góry brzuszkiem i ma z, z, z.
Ej, ja Też chcę. Ty nie możesz być tak do przodu.
Ja po prostu kupuję wszystko, co leci. Będę ulepszać tylko żaby. Żaby, żaby. Ile mam kaski?
Chodź, głupia żabko. Mądra głupia żabko. Mądra głupia żabko. Do, do śpiącej teraz to wytrwam.
Zasnęła mi żaba.
Bo jesteś nudny w takim razie. Moje się zderzają tak pupciami tutaj. O, pum!
Mufinka, nie będę je zbierać. Zobaczymy, jak będzie jakby cały ten basen żab.
Czy się wysypią? I ciekawe, czy będziesz te dolary dostawał.
Liczy nam żaby tak jakby przyniesione, więc pytanie, czy to dlatego, że przyniosłem wcześniej i nam liczy i one się ulepszają. Bardzo szybko generuje A T.
Jeszcze mnie nie stać, kurczaczki. Jeszcze czternaście dolarków, dawaj, ja chcę śpiącą żabkę. Jeszcze dziesięć, dawaj, dawaj, śpiącą żabkę. Dwa, jej, śpiąca żabka.
Potem jest zła żaba.
Gdzie jest śpiąca? Tu się pojawiła. O matko, ona wygląda, jakby zdechła.
Kupiłem żabę robotniczą. O ja cię, muffinka, to jest najlepsza żaba. Za sto sześćdziesiąt, żaba robotnicza, muffinka. Ma młoteczek w dłoni.
Żartujesz. A ty zbierasz w końcu je?
Na razie nie.
I dostajesz dolary?
Daję dalej, dalej dolary.
Ciekawe, to po co my je zbieramy?
Po to, żeby tutaj nie ściały, żeby były w środku po prostu.
A, jaki basenik słodki. Gdzie jest śpiąca? Czekaj. Jest tutaj jedna! O ja, i to jest druga! Jak słodka! Wchodzę do basenu z żabami!
Nie możesz mieć za dużo, bo zaczynają znikać, muffinka.
Żartujesz?
Zaczynają znikać. Jak, jak ten, to, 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 to...
Wszystkie biorę, wszystkie już was biorę. Przepraszam.
Dostaje się dodatkowe pieniądze za przyniesione żaby. Ale jak zaniesiesz jakąś, to dostajesz dodatkową kaskę za żabę. Nie no, żaba robotnica jest najlepsza. Dobra, trzysta dolców i idę odblokować kolejną żabę. Ja nie ulepszam tych żab, ja tylko odblokowuję kolejne.
Ja patrzę na to, Boże, jak ona jest słodka.
Kupuję tylko pierwsze ulepszenia każdej żaby, bo z tyłu też można kupować.
Dobre.
Żaba za trzysta.
Te są dziesięć milionów, o matko.
O matko, to jest gruba żabka.
Nie wyzywaj.
No gruba jest, jest grubaśna, jest po prostu elegancka.
Ona jest N G czy angry? To miało być bez R, że wściekła żaba. Masz już ją?
Nie, ja mam te z tyłu kupiłem. <gasps> Wow, ej! Tu można wchodzić na górę normalnie i tu jakby spawner żaby dodajesz.
Gdzie? Okej, taki basenik.
Tak?
Racja!
Śpiąca żaba? Śpiąca żaba ma łóżko zamiast basenu. Tak, jej spawner to łóżko.
Naprawdę!
O, to Midor, o siemanko.
To żaba robotnicza. To by było mnie stać.
Pora kupić Angry Żabę.
No, mnie jeszcze nie stać.
Dobra, to ja kupuję Angry Żabę. Możesz przyjść do mnie, chcesz zobaczyć?
A czemu one są różnych wartości? Dobra, biorę najtańszą.
Czym droższa, tym lepsza.
Matko, myślałam, że to ty przyszedłeś, a to nie ty.
Dobra, i, i kupuję Angry Żabę! Jak wygląda... O, ja się kręcę. Czy ona jest... Czy on... z niej paruje, widzowie? Tak zdenerwowana. O Jezuniu. O matko, jaka ona jest zdenerwowana.
Czekaj, bo ja kupiłam i w końcu nie zobaczyłam, jak wygląda ta moja.
Jaka wkurzona.
To jest ta robotnicza? Ej, faktycznie! Ona ma tutaj jakiś młotek? Co to jest? Tak, młotek? Gogle, ej, cute! Nie no, te żaby to są mega.
Tak, ale to już wiem, że generują pieniądze. Za zanoszenie dostajesz po prostu więcej kaski.
Potrzebuję pięćset na tą Angry albo Angi.
Injury żabę.
Czyli, że E R porzucili, tak?
Tak, jest zdenerwowana po prostu, wiesz? Ona widać, że, że po prostu miała ciężki dzień. Prawdopodobnie ktoś ją zdenerwował.
Nie zjadła czekolady. O, jaka cute! No pokaż się, robotnicza, no pokaż. Boże, jakie ona ma tutaj wybałuszone te gałki. Patrzcie, żabki, bo biorę jeszcze, odbieram teraz Angry.
Dobra, ja już tutaj wszystko elegancko poulepszałem.
Już mi prawie stać. Dawaj, dawaj, dawaj. Stać mnie! O Boż, faktycznie jaka jest zdenerwowana. Ale i tak jest słodka.
I ja teraz już ulepszam wszystko po kolei.
Ten staw nie wiem, czy jest sens ulepszać.
O, ja drugi raz ulepszyłem, więcej bambusów dostałem. Więcej bambusowych żabek.
To co, Kitek, jak oceniasz tą grę?
Osobiście uważam, że gra jest naprawdę mega, mega urocza. Daję jej siedem na dziesięć.
Ja daję dziesięć na dziesięć, jest genialna, jest mega słodka. Ja lubię żaby. To jest tak, jakby to było z pushinami.
Gdyby to było z puszynami, to bym dał dziesięć na dziesięć, więc osobiście uważam, że dziesięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o graficzkę, bardzo urocza, bardzo fajna.
Tak, i teraz zobaczmy ulepszenie stawu. Faktycznie tylko kamienie po prostu. Dobra, koniecznie wydajcie znać, jak wam się podoba ta gra. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Pa!